Siema, wczoraj wrzuciłem wam film, w którym przedstawiłem wam nową aktualizację, no i mówiłem, że właśnie wleci film, w którym będzie pełny test tego nowego samochodu. Czy w ogóle warto otwierać sejfy, aby go zdobyć? Zapraszam do oglądania. A więc Hammerhead jest dostępny w tych sejfach policyjnych, czyli tych sejfach klasy trzeciej, za trzydzieści pięć tysięcy. Szanse, aby go wylosować, są naprawdę bardzo niskie i porównywalne z Shell Classiciem. Jednak w przypadku La Violeta można powiedzieć, że śre-, sz-, szanse są średnie, a w przypadku Fiasco duże. Tutaj są naprawdę bardzo niskie. Ten samochód zdecydowanie wyglądowo się wyróżnia. Wygląda on jak taki bolid, który po prostu jest rampą. Z tego co widzę, moi widzowie pisali, że jest to samochód z G T A. Nie wiem, bo nie gram w G T A. Z tyłu można zobaczyć dosyć dużą, pustą przestrzeń. I uwaga, ponieważ jest to siedzenie i ten samochód jest trzymiejscowy. Miejsce dla kierowcy, miejsce dla pasażera oraz dla pasażera z tyłu. Oczywiście tutaj macie speed test na drag race'ie i przypominam, że jest to z piątym poziomem silnika, bo niektórzy piszą, że samochód będzie szybszy, jak jest piąty poziom silnika. Otóż, moi drodzy, ja w każdym filmie używam samochodów, które mają piąty poziom silnika. Zawsze są speed testy. No i prędkość maksymalna tego samochodu to dwieście trzynaście mil na godzinę, więc myślę, że jak najbardziej całkiem spoko wynik jak na samochód sejfu za trzydzieści pięć tysięcy, ponieważ jest on szybszy od Shell Classica. No a tutaj macie takie właśnie porównanie tych dwóch samochodów do siebie. Jak widać, Shell Classic tutaj zaczyna lepiej, ale Hammerhead zaczyna go doganiać. Shell Classic osiągnął już swoją prędkość maksymalną, czyli sto osiemdziesiąt cztery mile na godzinę, a Hammerhead już jedzie ponad dwieście. Shell Classic to naprawdę całkiem podobny samochód, jednak jest on do blokowania w sejfach za sto tysięcy, które też nie lecą z dropów, więc no tutaj zdecydowanie Hammerhead jest lepszym samochodem. Ale Shell Classic też nie posiada żadnych jakichś ciekawych funkcji, a ma Hammerhead zdecydowanie je posiada. Jest to rampa i ten pojazd myślałem, że nie będzie działać jako rampa, a jednak działa. Macie tutaj naprawdę kilka nagrań, jak ba-, no całkiem fajnie się te samochody na nich wybijają. Na dodatek tym samochodem można rozjeżdżać inne samochody i je po prostu przestawiać. Myślę, że całkiem ciekawa rzecz dla policji.
Można je też na przykład podnosić. I jeszcze tą rampę, jak myślałem, że być może ona jest i jednak ona jest, to tego to się w ogóle, w ogóle nie spodziewałem, że można tak fajnie nim przesuwać i rozbijać samochody. Ale na przykład takiego Escape Bota też się da przesunąć. Prędkość wsteczna tego samochodu też nie robi żadnego wrażenia, choć dalej jest to lepszy wynik niż w przypadku Shell Classica. Jeśli chodzi o Power Planta, to tutaj nie jest najlepiej. Średnio utrzymuje prędkość stu czterdziestu mil na godzinę, no zdecydowanie powinien utrzymywać większą prędkość. Jest to też pojazd, który jest duży i czasami można właśnie o coś zahaczyć, na przykład jak macie tutaj. No ale właśnie, jest to odpowiedź, na którą właśnie większość widzów zgaduje, że czeka, a jest to odpowiedź, czy warto jest inwestować w te sejfy, aby zdobyć ten samochód. I moja odpowiedź brzmi, to zależy. Jeśli ten samochód wam poleci za pierwszym, drugim bądź trzecim sejfem, naprawdę bardzo fajny deal, bo jest to lepszy samochód niż taki na przykład Shell Mark pięć. Jednak jeśli ten samochód poleci za dziesiątym czy nawet gorzej, to w ogóle nie polecam tego samochodu i nie otwierajcie tych sejfów. A w większości przypadków właśnie będzie tak, że ten samochód poleci za dwudziestym czy tam dziesiątym sejfem. No jest to, są to po prostu pieniądze wyrzucone w błoto. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli spodobał się ten film, to nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę pod nim oraz o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem na moim kanale. Życzę wam miłego dnia lub nocy i to tyle. Nara.